Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika. Długo zastanawiałam się, który chcę dzisiaj odcinek nagrywać, którą serię chcę dzisiaj nagrywać i lecimy sobie dzisiaj z Wigfridką, ponieważ gdyż już ją, no ja nie mogę robić tak, że faworyzuję jakąś serię, więc lecimy sobie. Odkrywanko terenu, super, super. Chwilę sobie z Wami tutaj na wizji pobiegam i zdecydowałam, że zaraz Wam powiem, co zdecydowałam, jak tylko pomyślę, co zdecydowałam, że zdecydowanie za mało kamienia wzięłam. <laughs> Nie, to jest taki tak na szybko. Zbiorę jeszcze z jeden albo dwa kamienie, bo to się zawsze przyda. A złoto jest po prostu, no nie pamiętam szczerze, ile potrzebuję na start, chociaż czuję, że trochę za mało zebrałam, więc sobie szybko ten błąd naprawimy. I co? Ja się przełączę na tryb milczący. Wy dostaniecie szybciutkiego timelapsika, myślę, że jakieś pewnie 30 sekund czy coś. Napiszę Wam oczywiście na ekranie, do którego momentu. Ojej, masz ochotę na porządną wyżerkę. Ja zatem miałam, jagody mam. Garnka jeszcze nie zrobię z tego, ale jakoś to ogarniemy na spokojnie. Kamienie sobie mogą zostać. Ja na razie potrzebuję tylko złoto i flinta. Dobra, lecimy. Na razie będę musiała po prostu biec przed siebie, znaleźć dobry biom dogodny, bo drewna nie mam żadnego, shit. Ale wiecie co, ja się zastanawiam właśnie nad takim zielonym, ponieważ Wigfridka bardzo lubi lasy, a ja też nie ukrywam, że lubię się dostosowywać do postaci troszeczkę. Tak jak na przykład Abigail mi się kojarzy z... Wendy i Abigail kojarzą mi się z łąką. A na przykład Wilson kojarzy mi się też z takim zielonym. Próbuję sobie przypomnieć, kto mi się kojarzy z sawanną, ale chyba nikt. Nikt mi się tak bardzo... No, z pustynią mi się kojarzy na przykład nasz robocik kochany. Bo on jest taki, nie wiem, tak jakoś taki vibe daje. Czekajcie, to jest jakiś taki... Całkiem ciekawy ten. My tam zaczynaliśmy z góry. Mnie się wydaje, że powinnam trochę do góry pójść i gdzieś mniej więcej, patrzcie, jak mamy tu, to gdzieś mniej więcej tak o, na tym poziomie się osiedlić. Nie tylko ze względu na to, że są tam pająki, ale że są bliżej jakiekolwiek łąki. Czekajcie, dobra, ja na razie lecę do góry. No, widzę, że tutaj będzie jakieś rozdzielenie. Pewnie to jest największy błąd, jaki popełniłam, że się rozdzieliłam, ale troszeczkę goni mnie mój żołądek, którego mam bardzo mało. Pająki, jak ładnie. Może gdzieś tu w lesie? Patrzcie, jaki ładny las. Podoba mi się. Jeszcze ścieżka. <gasps> Ile pająków. O nie, tutaj nie możemy. Ja się przejdę ścieżką w górę. <laughs> Przy pająkach niestety nie możemy, bo bardzo szybko umrzemy. Ale tak o, gdzieś tu.
Może gdzieś tu, właśnie, w lesie czuję się jak w domu. Ja jej nie chcę tego domu odbierać. Może gdzieś tu. O. Nawet jakiś, nie wiem, bagienny podrostek czy coś. No, myślę, że to będzie spoko. Czerwona niczym krew. A weź ty. Depresja po prostu jak się patrzy. Czy ja posiadam coś takiego jak siekiera? Posiadam. Ptysiu, mój kochany króliczek do mnie przyszedł. Tuśka, zostaw. Czekaj. Zapauzuję. Nigdy więcej nie zrobię tego samego błędu, że zostawię Don't Starve'a. Cześć, Ptysiu. Czemu do mnie przyszłaś? Coś ode mnie potrzebujesz? Przyszła i chce się głaskać. No, co ja mam zrobić? Myślę, że zajmę się wstępnie ścinaniem drewna. Ścinaniem drewna się zajmę. Nasz mózg płacze, widzę. Motylek tam jest, ale ja z motylka nic nie zrobię. Potrzebuję warzywa, nie mam żadnego warzywa. Zrobimy sobie najpierw tą pierwszą maszynę. Nie to. Zrobimy sobie pierwszą maszynę. Ja zaraz Ty kradzieju, ty. Widzę go. Chodź, czekajcie, a ja wezmę to, weź do ręki i na niego. Śpi. Czekajcie, czekajcie. Zabij, zabij, zabij. O kurde. Ale będzie wyżerka. <laughs> No to co, smacznego, jemy sobie. Ja się tutaj zajmę, już mogę chyba zrobić pierwszą maszynę. Tak mi się wydaje. W przeciwieństwie do... Czekajcie, bo trochę zabłądziłam. No, już mogę zrobić pierwszą. W przeciwieństwie do zrobienia... O, niech będzie tu. Nie będę kombinować. Pierw co, to robimy plecak. Tylko właśnie tu, gdzie mam pasek nagrywania, w moim miejscu, gdzie jest strzałeczka. Super, zarąbiście, mamy więcej miejsca, ale nie mamy na garnek, co nie? Ani na... Mamy na chyba ognisko jedno. Mamy na ognisko? Mamy na ognisko, jak cudownie, jak radośnie, mam ognisko. Myślę, że tak trochę o tu zrobimy. I teraz tak, ja na przetrwanie urządzę sobie udka. Przyrządzę sobie udka. I zjem sobie te udka. 14, ile nam to da? 26, 12, no dobra, no. Mogło być lepiej. Dobra, na razie zjemy to mięso samo faktycznie. O, cudownie. Na razie sobie zjemy samo mięso, bo będziemy później przerabiać te pajęcze na, wiecie, na... Kurde, nie mogę się wysłowić. Pajęcze będziemy przerabiać na kulki. Dokładnie tak. Pokażcie mi, co ja potrzebuję do zrobienia garnka. Jeszcze 3 węgle. No dobra, coś wymyślę, coś wymyślę, nie wiem jeszcze co.
Tu jest dużo drzew, ale szkoda byłoby mi je spalić, bo by się spaliło ich za dużo. To jest samo... Nie, mam pochodnie, mam pochodnie, już się bałam, że zapomniałam. Dobra. Światło. Niech stanie się światłość. Wiecie co, ja na razie się zajmę drewnem. Wy będziecie widzieć to w formie timelapsa i myślę, że tak będzie najlepiej. Okej, wracamy. Co robimy w pierwszej kolejności? Robię sobie, znowu muszę schować moją nagrywarkę, bo mi... Nie, nie stąd. Z żywienia chciałam. Tylko jeszcze 3 kamienie. Na spokojnie, kamienie się łatwo robi. Raz. Dwa. I trzy. Mamy kamienie i co? Voila, mamy oczywiście nasz garnek, który się zrobił w zakładce. Myślę, że to będzie jego dobre miejsce. I co robimy? Pierw dajemy przyrządź, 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 przyrządź i mamy tu. Ale tu mimo wszystko sobie zrobię. Czym ja mam zapalić? Są takie cenne rzeczy. Dodaj paliwo. Przyrządź. Dobra, może ja już sobie to wszystko przygotuję, bo chciałam sobie przegryźć, a nie mogłam, bo... Proszę, zrób się. Ja chcę to... Nie, dobra, czekajcie. Ja poczekam. Damy radę. Poczekamy, przeżyjemy. Kulki. Idziemy na padżonki. Ha. Nie, no dobra. Napchać się tym nie napchałam. No ale trudno. Nie może być za dobrze. Idziemy na pająki. Teraz tak, to mięso przyrządź i niech się robią kulki. A ja idę sobie trochę powalczyć, bo szkoda, żeby odcinek był taki krótki i nudny. <clears throat> Zwłaszcza, że mamy niski poziom, więc chodźcie. To tam tak. Ej, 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 padżonk. Jak widzicie, nasze życie jest już na fulla. Za sprawą walki po prostu. O, jagody. Nie wiedziałam, że tu są. Patyki też mimo wszystko zbiorę. Niestety to jest rzecz chyba, której sobie nie... Ty, typie. Wynocha z mojego pola. Niestety to jest rzecz, której sobie nie polepszyłam w ustawieniach świata, ale nie ma nic strasznego, ptysiu. Dlaczego znowu do mnie przyszedł? Co chcesz? Co ode mnie chcesz? No, byłaś i poszła. Ach, te stworzenia. Czy ja widzę to? Wiecie co? Skorzystam z okazji, że jeszcze żyję. I po prostu tam wejdę. Tylko...
Jak to możliwe, że mam kilofa? Nie wiem. Cześć, kochanie moje. No, i znowu uciekła. Wejdziemy po prostu zerknąć, co tam ciekawego mamy. Nie będę tam, wiecie, na razie świata podbijała ani nic, bo dużo bardziej potrzebuję tutaj przeżyć. Zobaczymy, gdzie się wygenerujemy. Ja się na podziemiach absolutnie nie znam, także no. Także nie, proszę nie mieć żadnych pretensji odnośnie w sumie wszystkiego, co zrobię źle. Proszę mi poradzić pięknie, co mam robić. Ale gałęzie to ja wezmę. Tam są kulki. Ale na razie latarni robić nie będę. Mogę wyjść? Tak się wychodzi, tak się wychodzi. Cześć, ptysiu. Co byś ode mnie chciała? Przyszła się pogłaskać. Co za króliś. Niestety, albo stety, po tych wszystkich zabiegach, kastracjach stała się strasznie potulna, ale tak do przesady, że muszę przyznać, że jestem w szoku i czasami to nie wiem, jak mam reagować, no bo to dla Tuśki nie jest normalne. Prawda, ja z nią żyłam na co dzień i obserwowałam na co dzień, jaka jest, jak się zachowuje, i to definitywnie nie jest jej naturalne zachowanie, że jest bardzo potulna, po prostu. Tuśka, owszem, jest bardzo miłym królikiem, są króliki z o wiele gorszymi charakterami, niemniej jednak taka potulność nie jest w jej stylu, dlatego się po prostu najzwyczajniej martwię. No pani doktor powiedziała, że jest okej, także trzymamy się tego, że jest okej według lekarza. Lekarza o wiele lepiej, bardziej wykwalifikowanego i to widać chociażby po sposobie chwytu zwierzęcia, jak się je bierze po prostu w rączki, samo wyjęcie z transportera czy coś, to już jest w ogóle pełna profeska. Nawet ja nie jestem w stanie jej tak podnieść bezproblemowo. Także jestem dobrej myśli, tak? Wiadomo, komplikacji część dalsza, ale to tak już jest, jak się ufa rekomendacjom, a nie własnej intuicji. Myślę, że ten temat możemy na spokojnie zostawić. Ja pójdę dalej zbierać różne rzeczy. Oho, słyszę, jak mi ktoś człapie.
Okej, wracam do Was dalej. Zajęłam się robieniem kuleczek. Niestety nie pykło mi. Coś musiałam zrobić źle, że nie wyszedł mi motyl. A specjalnie poszłam po... Po co poszłam? Po marchewki. Dobra, nieważne. Marchewki zaraz. Najpierw first zrobimy to, co powinno być zrobione. Może tu będzie moje skupisko do palenia drzew. Zasadź raz, dwa i zasadź trzy. Nie będzie. I to będzie do palenia oczywiście. W międzyczasie cały czas robimy sobie kulki, bo mięsko jest na wyczerpaniu to raz, jagody też. Wypadałoby już znaleźć mechaniczne, żeby móc zrobić ten lodówkę, ale dobra, mniejsza o to. Przyznam szczerze, że muszę schować na chwilę <laughs> jak znowu nagrywarkę, bo nic nie widzę. Mogę zrobić kapelusz. Nie, ja chciałam... Gdzie są bulbulatorki? Co ja potrzebuję do bulbulatorków? Kamień. Aha, dobra, to o to chodzi. Raz i dwa, dobra. Robimy sobie dwa bulbulatorki. Raz i dwa. I teraz robimy sobie maszynę, tylko zobaczymy, co jest do niej potrzebne. Dwa kamienie, cztery drewno. Okej. Raz, dwa. I teraz cztery drewienka. Raz. Staknie nam chyba. 4 razy 4 jest 16, a mamy 21. Skrzynki już nie zrobimy, ale będziemy mieć standardowo maszyny. Ja wiem, że ja mogłabym te maszyny usunąć i zostawić tylko jedną, ale bardzo mi się podoba maszyna podwójna i tak po prostu zostanie. Dobra, stój tu ładnie. Maszyna zrobiona, kulki sobie zabieramy. Robimy kolejne. Kulki, żeby co? Żeby przeżyć. Nasz żołądek wygląda stabilnie. O, mam genialny pomysł. To jest geniusz po prostu. Dobra, to się robiło inaczej. Tak, o. I będę miała prowiant. Czyli muszę teraz zacząć zbierać nasiona. <laughs> Dobra, ja potrzebuję, tam mi się uwidziało coś ładnego, dwie deski. W życiu nie posiadam tyle.
A czekajcie, bo ja potrzebuję jeszcze innej rzeczy. Piorunochronu potrzebuję właśnie. Dobra, to ja już na zaś będę mądra, pomyślę, gdzie są. Tu są raz. Zrobię sobie dwa piorunochrony. Kto bogatemu zabroni i dwa. Tylko tak, zrobimy teraz tak. Raz. Czekajcie. Bumś. I on będzie tak. On będzie gdzieś tu i tam zaczniemy robić skrzynki, dobra. No klasycznie myślę, że skrzynie będą tak jak zawsze robię. Jeszcze bardzo bym chciała znaleźć bawoły, żeby móc... O, ptaszek się złapał, jak mi przykro. Bardzo chciałabym jeszcze znaleźć bawoły, żeby zrobić sobie farmę i jako tako już funkcjonować. Dobra, halo, halo, czy gdzieś tam są jakieś nasiona? Ja wszystkie chętnie przygarnę. Tyle ich było po drodze i żadnego nie wzięłam. Siema pająki, jesteście dzisiaj w domu? Jesteście. To tak na zakończenie odcineczka, żeby co za długo nie trwał, bo troszeczkę nie ukrywam się, zakręciłam i dość długo już nagrywam, ale myślę, że nikomu nie przeszkadza dłuższy format. Zwłaszcza, że niestety, niestety, niestety z mojej winy oczywiście. Co? Z mojej winy oczywiście wyświetlenia spadły, prawda, zainteresowanie tą grą również, więc absolutnie nie mam prawa mieć pretensji, że coś jest nie tak. Dobra, wracamy do domu. Nie zamierzam skończyć jako pasza dla pająków. Jakbyście teraz widzieli mojego królika, jak leży. To jest po prostu hit. Hit hitów. Okej. Super, zabiłam ptaka, wyszło mi piórko. Czyli to jest to ryzyko. Czekajcie, o, zachęć, proszę bardzo. A, muszę czymś rozpalić, no trudno. Nie mam nic lepszego. A teraz jak zrobię? Wyjdzie mięso. Pięknie. Dobra, więc cóż, ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!